Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan Iak, witam wszystkich widzów, którzy oglądają ten film. Dzisiaj sobie zagramy w Forta, ale zanim zaczniemy, zostaw łapkę w górę, subika oraz dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Naprawdę, dzisiaj są wielkie emocje, ponieważ dzisiaj startuje nowy sezon, nowy sezon w Forcie, rozdział drugi, sezon trzeci. Dzisiaj sobie zobaczymy, co nowego przygotowali w karnecie bojowym i co nowego dodali do gry. Ale zanim zaczniemy, zobaczymy sklep. Dzisiaj zobaczymy sklep, więc to jest y, mrucz, mrucz topór. Mrucz topór. Y, Ten topór mi się nie podoba, nie wiem dlaczego, ale mi się akurat on nie podoba. Y, Taki średni, naprawdę powiem wam, że jest średni. Dobra. Wix to jest skin, jest nowy z sezonu drugiego, więc naprawdę to jest nowy skin. Mi się za bardzo nie podoba. Powiem wam tyle, że ten skin za bardzo mi się nie podoba. Dobra, jaskrawy topór. Nie podoba mi się, nie wiem dlaczego, ale po prostu moim zdaniem ten kilof jest słaby. Rex, to jest Rex. Nie podoba mi się ten skin, jakoś po prostu mi się nie podoba. Dobra, co mamy tu jeszcze? Mm, taki skin mamy, nie podoba mi się, nie wiem dlaczego, ale po prostu nie podoba mi się, nie jest fajny. Mi po prostu takie skiny przypominają Bambika, naprawdę. Dobra, sopel lodu, to jest fajny kilof, podoba mi się. Sopel lodu to naprawdę chciałbym mieć taki kilof, chciałbym, ponieważ podoba mi się, bardzo, bardzo mi się podoba. Eee, Dream Fit, taka emotka, nawet fajna. Zabawa, też fajna emotka, ale emotek się nie opłaca kupywać ogólnie. Elektryczne podrygi. Taki, taki nawet fajny, fajna nawet emotka. No i taryfiara, nie podoba mi się ten skin, w ogóle nie mogę na niego patrzeć, naprawdę nie podoba mi się i to bardzo. To jest malowanie na broń. Powiem wam szczerze, że nie jest jakieś takie zbyt ładne to malowanie. No i co możemy jeszcze zobaczyć? O, błysk. Ale ten skin jest trochę fajny, trochę mi się podoba, ale też nie jest zbyt fajny, nie jest zbyt ładny. Jakoś tak za bardzo mi się nie podoba. Dobra.
O, tu jest karnet bojowy, tu jest karnet bojowy, karnet bojowy plus dwadzieścia pięć poziomów za dwa tysiące osiemset fałdolców. Za dziewięćset pięćdziesiąt fałdolców jest karnet bojowy sezon trzeci rozdziału drugiego. Dobra, patrzymy na karnet bojowy. Zobaczymy dzisiaj karnet bojowy, ale patrzcie, co się zmieniło w medalach. W ogóle są trochę inne, na przykład z-, zbierz metal czterysta tysięcy P D, likwidację ze strzelby czternaście tysięcy P D, y, czternaście tysięcy P D, zadaj obrażenia przeciwnikom ze strzelb czternaście tysięcy P D. W ogóle coś tu trochę się zmieniło. I zobaczymy karnet bojowy. Uwaga! O kurde, Aquaman! Ja! Jest Aquaman. Ja, karty medali, wyzwania stylu. Aquamana dodali, ja nie mogę. Ale kozak. Aquaman to jest fajna postać. Bardzo mi się podoba. Buduj, buduj solka, buduj solka. Dobra, zobaczymy karnet bojowy. Utwórz pil-, filmy ponownie. Otwa-, odtwarzamy trailer. Uwaga, to jest trailer. Uwaga. Nie oglądałem go jeszcze. Witaj na falach. Aquaman. A, czyli można własną parasolkę stworzyć. Własną parasolkę. Co? Samochody dodali. Ty, samochody dodali. To jest wielki trailer. Aquaman jest. Auta chyba dodają. Chyba auta dodają, dobra. To jest pierwszy skin. To jest drugi skin. Yy, to jest kolejna, to jest emotka. Yy, to są smugi. Tu są fałdolce. Tu jest parasolka. Tu jest plecak. E, mamy tu takie malowanie na bronie. Taką pioseneczkę. Taką płytę. Tu mamy ekran wczytywania. Tu mamy takie kilofy, ale fajnie.
Tu mamy sztandar, fałdolce, jakieś takie emotki. Tu jest para, ta, y, nie parasolka, tylko lotnia. To jest parasolka. Ekran wczytywania. Ogólnie mamy kolejny skin. Nurek Jonesy, czy coś takiego. Emotka. Niewidzialne wiosło. Za darmo. To jest takie jakby smugi, kozak. W ogóle to jest związane z wodą. Sztandar. sto fałdolców. Tu mamy taką lotnię. Tu mamy graffiti, ekran wczytywania. No i mamy kolejne kilofy, znaczy kilof. E, tu mamy sztandar, tu fałdolce. Zupełny kwadrat. E, tu mamy graffiti. Taka parasolka. Zbieżność. Emotka. Tu mamy taki kilof. Fałdolce. Tu mamy kolejny skin. Tak wygląda, tak się prezentuje. To jest Julka. Ma kilka stylów, tak mi się zdaje. Taki styl mamy, różne style tu mamy. Trzy style mamy. Y, Tu mamy w ogóle takie nieciekawe rzeczy. O, to jest nawet fajna lotnia, kozak. O, tu mamy taki skin, ale tym razem z maską. Ten samy, ten sam co na pierwszym poziomie, tylko że po prostu z maską. Mm, Fałdolce, na paluszkach, tu jest taka emotka. Sztandar, graffiti, fałdolce. No i tu mamy kolejny skin. Kitek, kitek. No, kozak, kozak. Taki plecak mamy też. Malowanie mamy. Kozak, ludzie, kozak. Ten karnet bojowy to jest kozak, tu fałdolce. Tu mamy emotkę.
Sztandar. Ekran wczytywania, tu mamy kilof. Czyli są samochody, nie mogę się doczekać, jak odpalę solo i zobaczymy wszystkie rzeczy, które dodali. Aktualizacja na komputer miała jedenaście gigabajtów. Mamy graffiti tu. Plecak mieliśmy tam, sztandar, fałdolce i kolejny skill, znaczy skin ogólnie. Taka Siona. Kilka styli ma, czekajcie. Kilka styli ma. Czekajcie. Jaki jest drugi styl? Taki styl jest drugi. Trzeci styl. Aż tak dużo styli ma ten skin. Czwarty styl. Uwaga, piąty styl. I ostatni styl. O, mamy kilka styli, naprawdę sześć styli. Um, tu mamy kilof. Tu mamy ogólnie emotkę. Graffiti. Fałdolce. Spadająca kometa, lotnia. O kurde, ale kozak ta lotnia. Kozacko wygląda. O, takie malowanie kozak, podoba mi się. Tu fałdolce. Pochmurno emotka. Fajna, fajna, kozak. O, ta lotnia, ta lotnia chyba jest kozak. No, ta lotnia akurat fajnie wygląda. Tu mamy taki plecak. Tu mamy ogólnie fałdolce. I na setnym mamy Wieczny Rycerz. I mamy jeszcze, jeszcze taki skin w masce. Kozak. Mamy i taki, i taki, ale naprawdę ten wygląda kozak. Podoba mi się. Dobra ludzie, to co? Yy, w ogóle nowe stroje i style. Awansuj, by odblokować nowe stroje z karnetu bojowego. Ukończ wyzwania, by odblokować nowe style. Ukończ wyzwania Aquamana, by odblokować jego strój oraz dodatkowy styl. Rozumiem. Czyli muszę kupić karnet bojowy i ukończ wszystkie wyzwania Aquamana. Kup karnet bojowy, sezon trzeci. Mamy tu style, taki i taki, czyli Aquaman będzie z wyzwań. Kozacko. Ehm, wyzwania mapy na razie są... O, tu są. Wyzwania tygodnia pierwszego i wszystkie wyzwania. Tu mamy wszystkie wyzwania. O, kozak ludzie. Dobra. Co jeszcze tu mamy? Buduj solka, czy coś takiego. Aha, dobra, rozumiem. I co? Można tu budować w ogóle.
W ogóle można budować swoją solkę, czyli w sumie parasolkę. Mamy tu wszystko. Ojeju, ale kozak to jest. Kurde, karty medali. Rozumiem, dobra. To idę kupić karnet bojowy. Czekajcie. Uwaga. Czekajcie, gdzie się... Chcę karnet bojowy. Kup karnet bojowy. I kupiłem karnet bojowy za dziewięćset pięćdziesiąt fałdolców. Mamy pierwsze skiny. To są pierwsze te skiny. No i co? Zaczynamy grać. Zobaczymy, co zmienili na mapie. I przekonamy się, jak to wszystko wygląda, co oni tam zmienili. Zostało mi pięćdziesiąt fałdolców. No i co? Zaczynamy. Gramy solo. Mam ogólnie... Czekajcie chwilę. Szybko muszę ubrać. Szybko muszę... Muszę szybko ubrać. O! Ubrałem skin. Ubrałem nowy skin. Uwaga! Chyba dodali auta. I chyba dodali pierwszo, pierwszoosobowy ten. Jak to powiedzieć? Nie wiem, jak to się na, nazywało. Yy, że z pierwszej osoby oglądamy, że z pierwszej osoby gramy po prostu. Nie wiem, oni chyba to dodali, ale nie jestem pewien, czy na sto procent, bo mówili coś, że dodadzą tryb taki, że będziemy patrzeć z pierwszej osoby, więc zobaczymy, czy to dodali, czy nie dodali. Zobaczymy w ogóle, co na mapie się stało, co oni tam w ogóle zbudowali i zagramy taką jedną lub dwie rundy. Zobaczymy, bo naprawdę emocje mam wielkie, bo karnet bojowy jest fajny, w ogóle są misje Aquamana, w ogóle wyzwania są na Aquamana. Można zdobyć Aquamana. Kozak, bo dodali Aquamana do gry. Kozak. Były spoilery, że Aquamana dodadzą, więc Aquamana dodali. O, sztucera dodali chyba. Chyba sztucera dodali. W ogóle patrzcie, jak się mapa zmieniła. Zalew został, została sklepowa sadyba i gasnące gaje. Tak naprawdę to odwiedzamy jeszcze tą miejscówkę, tą miejscówkę, tą, tą. Wszystko trzeba odwiedzić po kolei, ale nie wiem, czy w odcinku wszystko odwiedzimy, ponieważ mapa naprawdę jest wielka. I w ogóle strefę, jaka jest w ogóle strefa? Tak to wygląda. Farma Furii chyba nie ma. Ojeju, tak to wygląda.
Kozacko. Dobra, to lecimy tam, gdzie kiedyś była agencja. Chyba tej agencji już nie ma. Platformy nie ma, pomagierów nie ma w ogóle. W ogóle wszystko się zmieniło. Cała mapa jest w ogóle zmieniona. Kozak. A tu co to jest? O, żeton. X P tam mamy. Niby słyszałem, że auta dodali. Ale wszystko zobaczymy dzisiaj na live'ie, ludzie. Wszystko zobaczymy dzisiaj na live'ie, ponieważ dzisiaj robię też live'a i chciałem wam wszystko pokazać. To jest władze. Co to jest za broń w ogóle? Co to jest? W ogóle ja nie wiem, co to za broń mam. Co to za... O, są pomagierzy jednak. Chyba są. Co to? Kto to jest? Kto to jest? Czekajcie, idę na górę. Nie wiem w ogóle, co to za boss. Co to jest pompa? To jest Julka. At- atakujemy Julkę w ogóle. Tommy Gun Julki. Grappler. Co jest? Ale oni to zmienili, tą grę. Nie, wie, nie wierzę w ogóle w to. Nie wierzę w to, że aż tak mocno zmienili mapę. Aż tak mocno wszystko pozmieniali. W ogóle nie wiem, co to jest, jakaś pompa czy coś. W ogóle tamten sezon mi się bardzo nudził, a teraz, ludzie, jest kozacko, bo jest nowy sezon. Pierwszy dzień nowego sezonu. Wielkie emocje, otwieramy i czekajcie. Gdzie jest safe? Safe jest tam. No kurde, zabili mnie. Dobra, to jeszcze raz y, spróbujemy. W ogóle nie wiem, jak safe może wyglądać. Nie wiem w ogóle, co się w safe'ie znajduje. Ty, Fortnite mnie zaskoczył, ludzie. Fortnite mnie naprawdę zaskoczył. No w sumie zawsze są coś nowego i zawsze jest coś czadowego, ale w sumie nie wiem, czy są te auta, czy oni dodali te auta, czy nie, bo w sumie dopiero co ogarniam tą mapę i dopiero co po prostu ogarniam to wszystko. No i co, dajemy gotowość, zagramy jeszcze jedną rundę i myślę sobie, że po tej rundzie, co teraz zagram, kończymy, w ogóle kończymy odcinek. Skorpion coś tam mi mówił, że ma problem z, problem z P S cztery, a czy ogólnie z Fortnite'em. I mówi, że w ogóle nie może mu się pobrać czy coś.
I w ogóle, i w sumie nie wiem, czy Skorpion da radę grać dzisiaj w Forta i w ogóle czy zagra w tym sezonie, bo mówi, że coś tam nie daje rady. On napisał, że musiałby usunąć jakąś grę, a nie mam jak, bo jest kosz w P S cztery. Zdawałoby, więc nie dam rady pobrać aktualizacji, coś takiego pisał. Nie wiem, tak niewyraźnie pisał, że nie wiem, o co chodzi. I mówi, że nie ma miejsca w systemie P S cztery, mówi, że aktualizacji nie pobierze i mówi, że nie da pewnie rady. I, no ale naprawdę zaskoczyło mnie, naprawdę. Teraz zagramy jeszcze raz, tylko tym razem polecimy na inną miejscówkę, na przykład polecimy na tą miejscówkę. A w ogóle patrzcie się, zostało tylko sklepowa sadyba, zalew zastoju, gasnące gaje i zielone żywopłoty. Tak naprawdę to wszystko wymienili. I patrzcie, mamy tu takie wyzwania. Mamy tu takie różne wyzwania. Na razie e, uczę się grać z tą mapą, na razie ogarniam wszystko. Na razie dopiero co to zacząłem grać. I jeszcze ogarniam to wszystko. Ale Skorpion naprawdę ma problem z pobraniem Forta. Eee, po tej grze kończymy odcinek i możemy zrobić live'a, ponieważ nowy sezon. Nigdy w sumie nie robiłem rano odcinka, znaczy live'a w sumie. Nigdy tak nie robię, ale w sumie naprawdę mnie zaskoczyło. To jest w ogóle szok, ludzie. Jak oni zmienili Forta. dwieście sześćdziesiąt dwa w głowę. Sztucer w ogóle dodali. Tylko w ogóle nie, nie mogłem znaleźć tego sztucera na mapie. Ale żeby takie coś zrobić, to jest, ludzie, szok. Aquamana będziemy mieli. Będziemy mieć skiny z karnetu bojowego. Jeszcze odrobię fałdolce. No kozak, ludzie. No i lecimy na nową miejscówkę. Kiedyś tam były słone szczechy. Teraz tych słonych szczechów nie ma. I zobaczymy, co oni tam zrobili. W ogóle niektóre rzeczy zalało. Ty, ale w sumie niektóre budynki zalało. Patrzcie, ile tu jest wody w tym sezonie.
W ogóle wszystko jest zalane. Ty, w ogóle to są słone szczechy? Tylko że połowę słonych szczechów są zalane. To są normalnie jak słone szczechy, tylko że po prostu wszystko jest tak po prostu zalane. Ale w ogóle kozak, że będzie Aquaman. Słone, tak, to są dalej słone szczechy, tylko po prostu zmienili trochę. No i co? Myślałem, myśl, myśl, właśnie wiem, że są chyba tu auta, ale na razie nie spotkałem się z żadnym autem. Co to za... co to jest? W ogóle Famasa zmienili, inaczej strzela. Co jest? W ogóle Famas inaczej strzela. czternaście tysięcy za jedno, za jeden medal. Co? Co? Co jest? Jakie ity mam? Nie, nie wierzę w tego Forta. Po prostu ja nie wierzę. Nie wierzę, ile się zmieniło. jedenaście gigabajtów aktualizacji na konsolę, pewnie więcej. Na konsolę chyba dziewiętnaście gigabajtów słyszałem, że jest. Fontanna w ogóle tu jest obfitości. Ale mi idzie dobrze. Na sam początek to kozak mi idzie. O, drugi poziom wbity. Drugi poziom wbiłem. Czekaj, fontanna obfitości. Muszę się trochę tam uleczyć i tak dalej. Dobra, zginęliśmy. Ale ja w ogóle jestem zdziwiony. Jak Fortnite się zmienił. Co sezon tak mocno się zmienia, że to naprawdę jest szok, bo naprawdę dużo się zmieniło. Zdobyłem nową emotkę, zdobyłem drugi w ogóle poziom karnetu bojowego. I naprawdę jest dużo P D jak na sam początek. Dużo wyzwań jak, jak na sam początek. I co? Miałem coś sprawdzić. Kupiłem karnet i wyzwanie jest zanurkuj w stroju Aquamana nad wodo, wodospadem w wa-, wąwozie wspan-, wspaniałości. Wąwozie wspaniałości. Zanurkuj w stroju Aquamana. A tu ukończ wszystkie wyzwania Aquamana. Na razie nie ma żadnych tam wyzwań. Tu mamy takie style. Takie style. To są wszystkie wyzwania. Kilka styli.
Naprawdę kozak. Kozak, ludzie. Yy, naprawdę wiele się stało. Ja dalej w to nie wierzę. Dalej w to nie wierzę, ludzie. Jak oni zmienili Forta, jakie fajne itemy są, wszystko jest nowe, naprawdę nie dowierzam. Naprawdę Fortnite się mega zmienił i pomyślałem, że to dzisiaj na tyle, więc zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę i wpadajcie na kanał Skorpiona. Skorpion mi mówił, że coś nie da rady zagrać w Forta, że ma coś tam problem, ale dzisiaj to na tyle. Ja idę wrzucać odcinek, zaraz będzie live. Zaraz będzie live i ogarniemy wszystkie rzeczy po kolei. Tylko na razie wrzucimy ten odcinek, a potem zrobię live'a. Bo naprawdę jeszcze nie wszystko ogarnąłem. Jeszcze kilka rzeczy do ogarnięcia jest. Więc dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia, do następnego odcinka, czy tam live'a. Elo ludziska, elo Pantero.